Hell at my feet, heaven is out of reach, and there's a fire that I won't slay. There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight. Is no one on our side who's gonna help our souls tonight? No one here to help our souls tonight. It's on me, it's on you. Who's gonna help our souls tonight? We are losing, losing this.
Witam wszystkich z tej strony Tula i witam Was w serii Mody kontra gra. I słuchajcie, przybywam do was, do was prosto z serii y, Wyzwanie sto dzieci Adama, z urodzin Hani. <laughs> Tak, tak jak dla osób, które oglądają Adasia, wiedzą, że Hania ma e, urodziny i z, właśnie z małej dziewczynki. Tutaj specjalnie ją sobie ściągnęłam, by Wam pokazać. Tak Haneczka wyglądała, jak była mała. Jest to córka właśnie Adasia z mojej serii. E, dziś miała urodziny i stała się nastolatką i wyrosła na taką oto piękną nastolatkę. Ja ją sobie zapisałam, tutaj już ściągnęłam sobie ją drugą do porównania później, ale to tutaj właśnie jest dla osób, które nie oglądają mojej serii, bo Mody kontra gra <laughs> ogląda dużo więcej osób niż y, Wyzwanie sto dzieci Adama, dlatego tak, y, wiecie, chciałam Wam pokazać, o co chodzi. Także nasza Haneczka wyrosła na taką piękną nastolatkę, jak widzicie. E, właśnie ją sobie zapisałam, żeby Wam e, pokazać i tutaj osoby, które oglądają Adasia, już wiedzą, jakie ona tutaj sobie stroje wybrała. Ale dla całej reszty pokażę, tak wygląda w stroju e, codziennym. <laughs> To jest jej strój oficjalny. Tak, piękną sukienkę ma. W ogóle Hania była czarna, jak widzicie, więc czarną ją na pewno zrobię. E, ale no tak wyskoczyła jako blond, no bo włosy z modów, więc wiecie. Tak to wyszło. Tak, tutaj <laughs> po prostu e, w sportowym poszalała nasza dziewczyna. Zobaczcie, <laughs> wygląda przepięknie, naprawdę. I do snu zresztą również, proszę bardzo, strój kąpielowy, czarne skarpetki i okulary w sam raz do spania po prostu. E, imprezowo, tak, i na basen, tak, na basen wybrała sobie piękny strój, <laughs> zobaczcie. Także tak właśnie wygląda nasza Hania i z racji tego, że wiele osób prosiło mnie właśnie, bym Haneczkę zrobiła w Mody kontra gra, a że dziś miała właśnie urodziny i, i tak będę ją zmieniać, pomyślałam, że to będzie fajny pomysł, by zrobić to w serii Mody kontra gra, bo później i tak masa osób na pewno prosiłaby mnie o mody, jakie do niej tutaj użyłam, dlatego stwierdziłam, że to będzie fajny pomysł, by właśnie tutaj do tej serii ją zabrać i przy Was ją zmienić. Dlatego, kochani, ja już zabieram się do pracy i zmieniam naszą Haneczkę w nastolatkę. Ona tutaj wygląda, znaczy ona jest bardzo ładna. Ja się bardzo cieszę, że, że taka śliczna wyskoczyła, podobna do mamusi, nie do taty, na szczęście. Choć ja nie mówię, że Adam nie jest przystojny, tylko jak wiecie, Adaś ma malutkie oczka i w ogóle dlatego cieszę się, że Hania właśnie ma piękne, duże oczy i duże usta i naprawdę jest bardzo, bardzo ładna.
E, także, mm, także no cóż, tylko tak wydaje mi się, że ciut staro tutaj wygląda w tej fryzurze. Ja postaram się z niej zrobić taką typową nastolatkę, mam nadzieję, że mi się to uda. Także dobrze, kochani, ja już nie przedłużam, biorę się do pracy i zmieniam naszą Dobrze, kochani, ja już jestem i tak wygląda nasza Hania. Zobaczcie, jest po prostu prześliczna, ja jestem nią zachwycona i naprawdę cieszę się, że wyrosła na taką piękną nastolatkę. E, tutaj jeszcze raz wam pokażę, jak wyglądała wcześniej. Proszę bardzo. Wydaje mi się, że tutaj tak staro, nie? Te brwi i te włosy tak starzej, jak dorosła. A ja właśnie chciałam, by była nastolatka. No i oczywiście jest czarna, bo widzicie, Hania była czarna. Zobaczcie, w ogóle z takiej ślicznej dziewczynki wyrosła taka nasza nastolatka. No, szkoda mi, bo taka była słodka. No ale nic, tak wygląda. Zobaczcie, jest przepiękna. Te piękne, duże oczy, e, usta, no super, naprawdę bardzo mi się podoba. Nie dawałam jej makijażu, jak zawsze, ja nastolatkom nigdy nie daję makijażu, jedynie właśnie daję te moje piękne e, usta bez połysku, do których mówiłam w poprzednim odcinku, że link jest pod pierwszym odcinkiem, nadal pytacie. Pod pierwszym odcinkiem z tej serii są linki właśnie do ust, skąd makijaże, skąd brwi, tam wszystko jest w pierwszym odcinku, jeszcze raz powtarzam.
I słuchajcie, tak, dałam jej włosy z gry. Słuchajcie, tak. Pewnie dla osób, które mnie oglądają, osoby, które mnie oglądają, są zaskoczone, ale tak, dałam jej włosy z gry. Te ostatnie, które doszły w tych akcesoriach Romantyczny Ogród, bo wygląda w nich prześlicznie. W ogóle te włosy bardzo mi się podobają i ja już w zwiastunach jak widziałam, to yy, widziałam, że te włosy będą fajne, ale tak mi do niej pasuje. No zobaczcie, wygląda prześlicznie. Ja jestem zachwycona. Piękne są te włosy. No fakt, że ta tekstura mi tutaj się nie bardzo podoba w tych włosach z gry, takie wiecie. No ale ogólnie kształt i tak dalej są bardzo ładne i bardzo mi do niej pasują. Dałam jej po prostu koszulkę szarą z takim kotem, z książką, myślę, że do, na, do nastolatki pasuje. No i te spodenki, które po prostu ja uwielbiam, te z tymi szelkami są boskie e, i takie trampki, paznokcie i tak wygląda w stroju codziennym. E, w oficjalnym, tak, tutaj jeszcze pozmieniałam jej włosy e, w kilku, w kilku strojach. Tutaj dałam jej właśnie te, dlatego że właśnie Hania miała jak była mała. Zobaczcie, to są te same włosy. I stwierdziłam, że fajnie, żeby też miała taką fryzurkę i też bardzo ładnie w nich wygląda. I pomyślałam, że właśnie tutaj do oficjalnego dam jej te włoski, które miała jak była mała. I tą sukienkę, bo ja ją uwielbiam, ona mi się bardzo podoba i do oficjalnego dla nastolatki mi pasuje. No i te piękne buty, które też uwielbiam. Wygląda ślicznie. Eee, ojejku, sportowy, sportowy, tak. Tutaj dam kitkę. Proszę bardzo, no bo jednak jak będzie biegać, to powinna mieć związane włosy, zwykłą prostą też bardzo ładnie wygląda, no we wszystkim ładnie wygląda, w ogóle mi się podoba, więc wiecie, no ja też trochę inaczej na nią patrzę, tak, bo ja jestem z nią związana jakby emocjonalnie, tak, bo już tyle miesięcy prowadzę tą serię, no i Hania teraz właśnie stała się nastolatką i no dla mnie jest śliczna. Także ma taką właśnie bluzę, zobaczcie, tutaj ma spodnie od dresu, trampki, tak wygląda, myślę, że fajnie. Do snu, do snu dałam jej właśnie tą koszulkę taką z sobą i skarpetki. Mam takie fajne kapciochy, wiecie, do snu, ale... O, z tymi kotami, zobaczcie, są świetne. Tylko że ona mi w tym będzie spać, tak? Będzie mi tak wchodzić do łóżka i... No i stwierdziłam, że trochę bez sensu, dlatego tylko tak skarpetki, żeby po boso nie biegała po domu. I właśnie tą koszulkę, one dla nastolatek są boskie, także... I różowy, bo Hania lubi różowy. Na imprezę. Na imprezę dałam jej tą fryzurę właśnie z tymi czułkami tutaj. <laughs> E, bo też pięknie w nich wygląda, bardzo, bardzo mi się podoba. Zastanawiałam się, czy w ogóle jej nie dać, ale e, ta z gry jest ładniejsza. Ale na imprezę myślę, że jak najbardziej coś takiego może mieć. I tutaj dałam jej delikatny makijaż, no bo to na imprezę, to wiecie. I ma, słuchajcie, koszulkę z przewiązaną koszulą w pasie. Taka jest też podobna z gry, tylko inne tekstury. Spodenki po prostu jeansowe i te buty, które ja uwielbiam, są boskie i myślę, że całościowo... A, i akcent ma na paznokciach, takie ma właśnie, wiecie, wyraziste paznokcie, żeby, wiecie, jakoś tak się odróżniała i wygląda moim zdaniem bardzo fajnie.
No i do pływania, do pływania ma taki kostium, który jest boski, gdzieś go niedawno znalazłam. Po prostu tutaj te gadki, co ma wiązane po bokach, są prześliczne, spójrzcie, one są też wiązane na ramionach. Przepiękne są te kostiumy. I dałam jej czerwony, bo ona jest e, czarna i pasuje mi do niej. Zobaczcie, no bo nie jest aż taka mega chuda. No jest szczuplutka, ale Hania mi właśnie ostatnio była dziewczynką bardzo schudła i obawiałam się, że będzie taka bardzo, bardzo chuda. Ale to nic, coś tam ją może podtuczymy. Także cóż, kochani, no tak wygląda nasza Hania. Ja jestem nią zachwycona. Jest prześliczna, bardzo mi się podoba. No oczywiście linki do tego, co uda mi się znaleźć, podam Wam do opisu. A ja, kochani, wracam już na urodziny właśnie do naszej Hani, bo ja w trakcie nagrywania odcinka z serii nagrywam właśnie Mody kontra gra. Także no mam nadzieję, że Hania Wam się podoba. Jeszcze raz tak wygląda wcześniej, tak wygląda teraz. Zrobię Wam jeszcze może zdjątka. A tak wyglądała, jak była malutka, tak nasza mała Haneczka. Także ja wracam do Adasia, a z Wami się żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku.